Cześć, witajcie na kanale Wowi Walerian. Dzisiaj będziemy otwierać karty y, Adrynalyn X L. Y, jak widzicie na ekranie, w tamtym filmie dobiliście celu, czyli dwie łapki w górę, nawet więcej zrobiliście. Więc tak jak wam obiecałem, kupię następ-, kupiłem następne. Więc za-, zaczynamy otwierać. Pierwsza paczka. Otwieramy. Dobra. Teraz jest, najpierw jest obrońca. To będzie yy, Darmian. Później znowu jest obrońca i to będzie yy, yy, to będzie Upamecano. Upamecano. Yy, tutaj jest Double Trouble, Joe Mario i Rafa Silva. Tutaj Ajax Amsterdam, w tamtym filmie też był. Mm, tutaj teraz Anderson. I ostatni to jest Enzo Diaz. Teraz będzie szybka powtóreczka. Enzo Diaz, Anderson, Ajax Amsterdam, yy, Double Trouble Joe Mario razem z Rafa Silva. Yy, tutaj jest Upper Camo. Znaczy to jest Darmian na razie, a tu jest Upper Camo. Tutaj. Czekajcie. Trochę oddalę. Teraz zbieranko. I teraz będzie nasza druga paczka. Tutaj jest atakujący. Tu jest Da-, Riyad Mahrez. Ja go mam już. Tutaj jest Or-, Orkun Kökçü. Następny to jest Felipe Anderson.
Tutaj będzie Paris Saint-Germain. Tutaj jest Leonardo González Pires. I tutaj obrońca Romagnoli. Dobra, teraz powtóreczka. Dobrze, to są tutaj wszyscy. Romagnoli, Paris Saint-Germain, yy, Leonardo Gonzalo Pires, yy, Felipe Anderson, Dawid Mahrez i Orkun Kökçü. Więc zbieramy. Okej. Teraz trzecia paczka. Oj. Dobra, teraz jest atakujący. To będzie znowu Riyad Mahrez. Bramkarz Donnarumma też w tamtym filmie był. Gabriel Martinelli. O, Di Marco. Eriksen. I Murphy też był w tamtym filmie. Więc powtórka. Dobra, teraz zbieramy. Yy, I pod koniec filmu, tak jak w tamtym filmie, nie będzie. Yy, nie będzie powtórek, yy, więc otwieramy ostatnią paczkę. Dobra, obrońca. To jest Kier. Znowu obrońca Windal. Lindstrom. Znowu Paris Saint-Germain. Wow. Co jest? Mbappé! Mbappé! Najlepszy! Podpis. Tutaj macie podpis. Najlepszy! Jeden z tych najlepszych kart. Wow! Top Master! Wow! trzysta! O wow! I jeszcze Rodri. Dobra, robimy podsumowanie.
Tutaj Mbappé jest. Mbappé. Mbappé. Mamy Mbappé. Dobra, jak widzicie, tutaj na od tej strony jest Rodri, Mbappé, Paris Saint-Germain, yy, Lindstrom, yy, Wijndal i Kier. <clears throat> Więc co? Chciałem wam powiedzieć jeszcze, że polecam zasubskrybować i y, zalajkować ten kanał, y, bo jak będzie dziesięć łapek w górę pod tym filmem, to kupię gazet, to kupię taki album y, i sobie go odpakujemy, więc co? Do zobaczenia.